Dało ci fina, czy co ci dało? Nie, szmule.
Dobrze. Skoro szmula, to szmula.
Już widzę, jak mnie wszyscy miotać będą, kurwa, jak zawsze. Chodź na te otwarte po lewo, nie? Może.
Pustkowie, dla innych jałowe pustkowie, na którym ośmieszy się dziś całe mnóstwo wielkich wojowników.
<laughs> Nie, jeszcze kurwa blokuję już. No tam masz wszystkich chyba? Prawie wszystkich. Żyjesz tam?
Żyję.
O kurwa! Chyba jednak nie pójdę od ciebie. O kurwa mać.
Mam tu trzech.
No, ja mam jednego cepa. Zmysłowego. Popchnął mnie, super. Wy kurde. Zamroził mnie i zdech, zajebiście. Żyjesz jeszcze? Idę, idę, idę.
Jeszcze żyję, bo to są jakieś downy zaskoczone, ale no...
A, no to no typowo, jak ten kurwa mój. Czekaj, ja z góry będę tego, nie? Bo tak mnie zajebią.
Nie ma, nie śpiesz się, nie? Na spokojnie idź sobie.
Podejdź do mnie, nie? Za tobą jeden?
No spoko, już podejdę, tylko mordu teraz już idę. No spokojnie, tam nie śpiesz się, nie?
No kurwa! Spierdalaj. No czemu na mnie kurwa 10 musiało cepów iść? I kurwaj. No i chuj ginę. Nieważne.
Ja jeszcze mam 3 AP, a już nie.
No nie da się przeżyć, jak nie masz bloku, kurwa, a ten ma... Przeżyje, lol. A, bo to dwóch jest jeszcze, o kurwa! Nie wiem, tego już nie przeżyję, chyba. I kurwa. Jo pierdolę! I ten cep. Nie wiem, dobra, są amebami totalnymi, kurwa. Ty rzadko się zdarza w sumie ostatnio, nie? To ciekawe. Tak to kurwa wszyscy spoceni w chuj, nie?
Do mnie strzela. Dobra.
A przeżyłem, kurwa, ten gangbang.
Nigdy nie przejdę na ciemną stronę mocy. Jestem Jedi.
Jestem jak ta kurwa, jak ona się tam nazywa, ta z tymi murzynami Piper Perry, czy jak to?
A no.
<laughs> O.
Hiper P. Hello?
Kurwa, zmarnowałem. Ten czerwona morda, kurwa.
Draginie, oj.
No bardzo. No nie, kurwa! Spierdalaj!
Nie, kurwa, śmieciu jebany. No zjebał mnie na dół. Sadgę.
O, walpatem na górze.
Widzę. O kurwa, zmarnowałem to. Tutaj mam. Bum. Się blokować, nie? Chodź. Debil.
Gdzie?
Tu. Nieważne. <laughs> Kurwa, spierdalaj. No nie, jeszcze jeden musiał dojść oczywiście, kurwa, frajer. Tak łatwo idzie w sobie, nie? Ale no. A, pierwszy level. Ja się w kurwie wezmę patyk i się skończy, tak no.
Nic osobistego!
Bobę Fiuta, kurwa, wzięli chyba tyle jeszcze. Do zestawu gówna. Ty kurwa śmieciu. Idę tego frajera ujebać.
Oj!
Nie twój dzień, co?
1 do 1, 1 dwie.
No musi mu kurwa jakiś chuj iść pomóc, kurwa, bo mnie pojebie zaraz, wykurwaj. Ojeju, 10 na 1, kurwa. Pierdolone kurwa frajerskie chmury. Dobra, sranaki. No pewnie, że tak kurwa taki mobilny jak ten, jak Luke, a nie kurwa takie gówno. Nie zesraj się.
Ostatnią szansę ci oferuję.
Zajebiście, nakurwiam go w plecy, chuj, zdolność nie działa, bo po co? No jebać się tak.
Jestem?
A, ten zdech.
Żyję?
Uważaj. Kurwa, tym bobą, ty frajerze, kurwa jebany. Idę.
Nie wątpię.
No nic nie zadziałało, no kurwa. Kurwaj. No kurwa tego boba jebanego w dupę i ten mnie na kurwa przez blok nawet, zajebiście kurwa.
Baba. Najwyżej odpalili, mówisz?
No zjebam się, chuj.
Może ja postrzelam? Piu, piu. Dlaczego to nie ma respa na swoim partnerze? Po co?
No po chuj, po chuj. Jest, że Chewbacca czy Negiera, kurwa.
Dominacja jasnej strony.
No ta jebana tarcza, kurwa.
Zło obejmuje prowadzenie.
O, sam na trzech, zajebisty balansik, kurwa, wiesz jak to jest.
Proszę, bohaterowie też bywają
Co, masz najpotężniejszą postać w uniwersum.
Dobra, nieważne. Gdzie są już rozjebani? No, aha, przyciągną mnie, ale mnie nie przyciągną. Zajebiście.
Śmierci nie będzie końca, jeśli statystyka zabójstw
I te strzelcy najlepiej działają, kurwa, nie? W tej super gierce. Ten spierdala się zesrał, ha, kurwa. Gdzie uciekasz, kurwa, frajerska chmuro jebana? Dobra, jebać. Już najlepiej się ten kutasie, kurwa, stać, nie? To jest fajne do tego, do uników. Baj, ten ogarnia, kurwa, koło nas stoi, ja pierdolę. No kurwa z tą tarczą. Pleców nam idą.
Whee!
Jak go wyjebało, kurwa. Nie zesraj się,
To ja pierniczę. Ty, Detonit się odbił tarczy, co jest?
Aha, ciekawe.
Poważnie, no się odbił od niej.
<laughs> Mechaniczna gra, wiesz, jak to nie jest, nie?
Uch!
<laughs> Łap jeszcze to. <laughs> Nara.
Headshot!
<laughs> O, frajer idzie, frajer idzie.
Ale down. Dwóch nawet.
O, trzech!
Gdzie trzech? O, lecę.
Po lewej jeszcze.
Ty też?
Nie mam nic, nie mam. Kurwa, spierdolaj. Mam jeszcze to. Kurwa, zjebałem.
Dobra, tam się już osunęli wszyscy. Buda będzie tego chyba.
Dobrze. Ten spierdala. Zaczął strzelca, to od razu kurwa run, run i chuj, nie?
Nega, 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 run. <laughs>
To się tam na kurwa potężnie. I zdech oczywiście.
O, Boba.
Uważaj. O, zjebł się.
No.
Bambusa mam. No ty kurwa jebana małpa pierdolona.
Dusi mnie, dusi mnie, dusi, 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 dusi mnie.
Kurwel. Mam go? Kurwa. Dobra.
O!
Chowaj się za tym widlosem.
Jeszcze żyje. O. Ja nie mogę, jak oni tak skaczą tak wysoko.
Na pałę, tak
Nie wiem, po co skaczą tak wysoko.
Solo rozpoczyna hipermoc
O, idę.
<laughs> Widzę. Za nami. Rzucam. Już się zesrał od razu. Ty kurwę.
Po raz kolejny determinacja i odwaga księżniczki z Alderaan pozwala rozwiązać
Łatwo. Oj.
Kierowanko teamu tak zwanego.
galaktyczny
I 14 level. Na pewno 14 level.
Kurwa, boję się max na wszystkich pewnie, ale chuj.